14 marca w Termach Rzymskich Pałacu Saturna odbyła się największa i najgorętsza impreza saunowa w Polsce z udziałem wyjątkowych gości, jednych z najlepszych na świecie saunamistrzów prosto z Satama Sauna Resort & Spa, pięknego niemieckiego ośrodka, który od 7 lat znajduje się w międzynarodowym rankingu najlepszych saun Europy. Zagraniczni goście razem z saunamistrzami z Term Rzymskich w ciągu 8 godzin przygotowali 30 seansów saunowych. Imprezę uświetnił pokaz sztucznych ogni i uczta z pieczonymi prosiakami.
Satama ist eine Saunalandschaft, die ist 2002 entstanden und hat sich Stück für Stück weiterentwickelt, ist eine Privatanlage.
Satama jest bardzo pięknym obiektem saunowym, który został otwarty w 2002 roku. Jest to prywatny obiekt, który przez ten cały okres się rozwija i rozbudowywuje.
Grundprinzip ist uns, mit vielen anderen Thermen und Anlagen auch zusammenzuarbeiten.
I naszym pomysłem jest tak, żeby z innymi termami i saunami bardzo blisko współpracować.
Wir haben deswegen schon eine intensive Freundschaft mit dem Kron 4 in Südtirol,
My już bardzo zaprzyjaźniliśmy się z takim obiektem w Tyrolu Południowym Kron 4.
aber auch mit der Therme Buslo in Holland.
Również z termy Buslo w Holandii.
Und ich hoffe, dass wir auch hier zusammen mit der Saturna Therme praktisch ein freundschaftliches Verhältnis pflegen und wir freuen uns wahnsinnig, dass wir hier sein können.
I mam nadzieję, że my razem również mamy taką bliską przyjaźń i bardzo cieszymy się, że również tutaj mogliśmy przyjechać.
Und für unsere Aufgießer ist das auch eine Ehre, hier sein zu können und mal in anderen Anlagen aufzugießen.
I dla naszych saunamistrzów jest też bardzo takim dużym wydarzeniem przyjechać do innego pięknego obiektu i robić tutaj swoje pokazy przed inną publicznością.
Natürlich hoffen wir auch, dass auch Gäste, die hierher kommen, irgendwann mal, wenn sie Urlaub haben, auch in Satama zu uns kommen.
Mamy również nadzieję, że goście, którzy tutaj przyszli, przyjadą również, jak będą mieli troszkę czasu czy urlop, do nas, do obiektu.
Wir kommen auf jeden Fall gerne wieder hierher.
My na pewno przyjedziemy jeszcze serdecznie i bardzo chętnie tutaj.
Bardzo ładny obiekt. Przyjeżdżam tutaj od Ladies Nocy Saunowej z sierpnia ubiegłego roku. Do tej pory staram się przyjeżdżać regularnie na każdą noc saunową. Zabawa jest rewelacyjna. Dodatkowe usługi w stylu masażu bardzo polecam. Warto przyjechać dla samego relaksu, odpoczęcia po ciężkiej pracy codziennej.
Witam, jestem częstą bywalczynią term. Bardzo mi się tu podoba. Obiekt jest naprawdę rewelacyjny.
Saunmeisterzy, a seanse, generalnie klimat całego otoczenia, atmosfera, wnętrze, ludzie, którzy tu przychodzą, to wszystko całokształt tych ludzi, którzy tutaj są, tworzą po prostu niesamowitą atmosferę. A dla mnie dodatkowo jest to forma treningu wzmacniającego wydolność organizmu. Wow.
Nie ma w Polsce lepszych odpoczynków niż na Termach Rzymskich, bez w ogóle komuś tam dogadzania, mówienia, po prostu jakiś tam superlatyw. Po prostu to jest najlepsze, co może być dla człowieka odpoczynek pracującego, odpoczywającego, żeby sobie odpocząć, zapomnieć o wszystkim, o naszych rządach, skarbowych urzędach, ZUS-ach. To jest najlepsze, co może być. Nie ma lepszego odpoczynku. Jeszcze nigdy nie znalazłem. Jeżdżę na rajdach, jeżdżę na samochodem, wszystko jest, ale tu jest najlepiej.